Lekcja z listu świętego Pawła Apostoła do Efezów. Bracia, umacniajcie się w Panu i w sile mocy Jego. Obleczcie się w zupełną zbroję Bożą, abyście mogli stać przeciwko zasadzkom diabelskim. Albowiem nie mamy boju przeciw ciału i krwi, ale przeciwko książętom i władzom, przeciwko rządcom świata tych ciemności, przeciwko duchowym złościom w niebieskich, to znaczy przeciwko złym duchom błąkającym się w sferze powietrznej nas otaczającej. A przetoż weźcie zupełną zbroję Bożą, abyście mogli sprzeciwić się w dzień zły i we wszystkim doskonali stać. Stójcież tedy, przypasawszy biodra wasze prawdą, a oblókłszy pancerz sprawiedliwości i obuwszy nogi w gotowość Ewangelii pokoju we wszystkiem, biorąc tarczę wiary, którą byście mogli wszystkie strzały ogniste złośliwego zgasić, i przyłbicę zbawienia weźmijcie i miecz ducha, który jest Słowo Boże. Z Ewangelii według świętego Mateusza, którego słów Bożych z uszanowaniem powstawszy, posłuchajcie. W on czas powiedział Jezus uczniom tę przypowieść. Przypodobanie jest Królestwo niebie, niebieskie człowiekowi, królowi, który chciał kłaść liczbę ze sługami swoimi. A gdy począł kłaść liczbę, przywiedziono mu jednego, który mu był winien dziesięć tysięcy talentów. A gdy nie miał skąd oddać, kazał go pan jego zaprzedać i żonę jego, i dzieci, i wszystko, co miał, i oddać. A upadłszy sługa, a on prosił go, mówiąc: miej cierpliwość nade mną, a wszystko tobie oddam. A pan, zlitowawszy się nad onym sługą, wypuścił go i dług mu odpuścił. Lecz sługa on, wyszedłszy, znalazł jednego z towarzyszów swoich, który mu był winien sto groszy, i ująwszy, ująwszy, dusił go, mówiąc: oddaj, coś winien. Upadłszy, towarzysz jego prosił go, mówiąc: miej cierpliwość nade mną, a oddam ci wszystko. A on nie chciał, ale szedł i wsadził go do więzienia, ażby oddał dług. Ujrzawszy towarzysze jego, co się działo, zasmucili się bardzo i przyszli i powiedzieli panu swemu wszystko, co się było stało. Wtedy zawołał go pan jego i rzekł mu: sługo niecnotliwy, wszystek dług odpuściłem ci i żeś mię prosił. I zali tedy i ty nie miałeś się zmiłować nad towarzyszem swoim, jakom się i ja zmiłował nad tobą. I rozgniewany się pan jego, rozgniewawszy się pan jego, poddał go katom, ażby mu oddał wszystek dług. Tak i Ojciec mój niebieski uczyni wam, jeśli nie odpuścicie każdy bratu swemu z serc waszych. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Pan Jezus daje nam do przemyślenia tę drastyczną przypowieść, która wydaje się nieprawdopodobna, ale przecież gdy spojrzymy na świat, to tak właśnie wygląda, że wszyscy jesteśmy winni, winni Panu Bogu, który nam darował przeogromne długi, a zachowujemy się względem bliźnich, no tak jak ten człowiek, któremu darowano dziesięć tysięcy talentów i o sto groszy, by zadusił swojego bliźniego. To piękne porównanie. Zaczął go dusić. I tak ludzie postępują, tak my postępujemy. Nie jesteśmy lepsi od tych, którzy są w Ewangelii. Warto jest sobie z tego zdać sprawę. Warto jest sobie zdać z tego sprawę, że y, powinniśmy, jak to w, było w Starym Testamencie, iść do więzienia za swoje długi razem z żoną i dziećmi. Tak się praktykowało w Starym Testamencie. Z żoną i z dziećmi ludzie szli do więzienia za swoje długi. Okrutny, okrutny to był czas. Okrutna, okrutne zwyczaje. I z tego wszystkiego wyzwolił nas Pan Jezus, dając nam swoje bezgraniczne miłosierdzie. Jedyną granicą miłosierdzia jest to, jest to, co sami stawiamy temuż miłosierdziu Bożemu. Jeżeli chcemy korzystać z nieograniczoności Bożego miłosierdzia, musimy to miłosierdzie praktykować względem naszych bliźnich. Zamykając serce na bliźnich, zamykając serce na drugiego bliźniego, na bliźniego swego, ograniczamy możliwość, możliwości działania Pana Boga w nas. To jest wielka przestroga i to jest też powód, byśmy drżeli o nasze własne zbawienie. Zawsze tak było, że z ludzi Bożych naśmiewano się, wyśmiewano ich. Święty dzisiejszy, święty, który jest dzisiaj, dzisiaj w dzisiejszej mszy świętej wspominany, święty Edward, król angielski, był świętym, który połączył jakiś w szczególny, szczególnie udatny sposób majestat królewski z, nie, z nadzwyczajną pokorą i miłosierdziem. W jego żywocie czytamy na przykład, śmie-, śmiano się z niego, bo na przykład była taka sytuacja w jego życiu, że pewien e, chory Irlandczyk poprosił go, aby Ten zaniósł go do kościoła, król, ponieważ miał jakąś taką przepowiednię, że gdy król zaniesie go do kościoła, zostanie uzdrowiony. Dworzanie śmiali się ze świętego Edwarda, z króla, który tak poniżył swoją godność. Takich miał doradców, że uważali, że rozmienia swoją królewską godność na, do, na dobre. A przecież on się wzorował, święty Edward, na Chrystusie. Wiedział, że jego władza jest od Chrystusa. A to oznaczało, że miał się tak samo upokarzać, skoro Chrystus, król, który jest królem, od którego wszelka władza pochodzi, pozwolił się ukrzyżować, pozwolił się znieważać, to święty Edward, król Anglii, małego państewka na jakichś tam wyspach poza Europą, wybrzeży Europy kontynentalnej. Cóż mu było po prostu, co stracił na tym, że poniósł tego Irlandczyka do kościoła. I on został uzdrowiony. Taką dziecięcą wiarę na tronie królewskim można było w średniowieczu znaleźć. Królowie wtedy bywali nieraz źli, okrutni, et cetera. Ale mieliśmy wielu, wielu wspaniałych władców chrześcijańskich, którzy nie wahali się postępować jak Chrystus, wiedząc, wiedząc, że ich władza jest od mm, Pana Boga, od Króla Królów, od naszego Pana Jezusa Chrystusa. Święty Edward był tym, który wiedział, że jest ponad nim inny Bóg, inny władca, prawdziwy. I wiedział, że służenie jemu i jego Kościołowi było bardzo ważną rzeczą. Był on ostatnim z królów z tych staroangielskich dynastii anglosaksońskich. Miał matkę Normandkę Emmę i można by rzec, że jego panowanie było taką klamrą spinającą to wczesnośredniowieczne królowanie królów anglosas-, anglosaksońskich na terenach brytyjskich. Zmarł w tysiąc sześćdziesiątym szóstym roku. Po jego śmierci była bitwa pod Hastings. Normandczycy upomnieli się o, o to, co im się rzekomo należało przynajmniej, ze względu na to, że mm, właśnie koligacje rodzinne były takie, że rościli sobie pretensje do, do tronu angielskiego. Można by rzec, yy, święty Edward był tym, który zgładził własny ród, bo żył w białym małżeństwie. Ślubował dziewictwo, czystość. Namówił swoją żonę do tego, by również taki ślub złożyła. To nie było konieczne.
Ale chcieli upodobnić się do Maryi i Józefa, do świętej Matki Bożej, do świętego Józefa i w ten sposób, by tak rzec paradoksalnie, wygasili swój ród, ale w tym była wielka też wola Boża. Przypomni, przypomina się tutaj założyciel oblatów Niepokalanej, której, który będąc szlachcicem francuskim, arystokratą, odwodzono go od kapłaństwa myślą o, o tym, by przedłużył swój ród. I on powiedział, mm, Eugeniusz, ojciec Eugeniusz powiedział, cóż by się stało, gdyby mój ród wygasł na kapłanie. Nie wygasł na kapłanie, a na biskupie, pozostał nawet biskupem i założycielem Zgromadzenia Oblatów Niepokalanej. Tak samo stało się ze świętym Edwardem, królem angielskim, który był tą klamrą spinającą okres e, anglosaksoński, staroangielski. Ta wspaniała Merry England, szczęśliwa Anglia, znalazła w nim uwieńczenie. Ten kraj, który był wianem Maryi, który pielgrzymował do Walsingham, do, do sanktuarium narodowego Anglików, bo Matka Boża była panią Anglii. Trudno to sobie dzisiaj wyobrazić, ale tak było. Była tym krajem, który jako jeden z nielicznych zachował taką czystość wiary w średniowieczu. To na Wyspach Brytyjskich Maryja była czczona jako niepokalana zaraz po Sycylii, jeśli chodzi o kraje europejskie. Kontyn- kraje europejskie, licząc Bliski Wschód. Obyśmy mieli takich królów jak Edward, święty Edward, Wyznawca, król Anglii. Obyśmy mieli taką władzę polityczną, która jest świadoma swojego pochodzenia od Boga, swojego boskiego pochodzenia i też obowiązków, by nie pyszniła się tym pochodzeniem, ale by spełniała zadania, które są zadaniami władzy politycznej. Bóg będzie rządził. Jak nie przez swe miłosierdzie, to przez swą sprawiedliwość. Bóg zawsze, by tak rzec, wychodzi na swoje. Jeśli poprzez miłosierdzie, to poprzez sprawiedliwość. Pamiętajmy, dzisiaj jest trzynastego października, dzień, w którym czcimy szczególnie Matkę Bożą Fatimską. Jej objawienia w Fatimie, objawienie Matki Bożej Królowej Różańca Świętego w Fatimie. Matka Boża przestrzegała przed straszliwą apostazją, przed błędami, które wyjdą z Rosji.
Po dziesiątkach latach lat komunizmu wiemy, czym to, czym, czym te błędy Rosji, czy też te, które wyszły z Rosji, były. Ateistycznym materializmem. Dzisiaj ten ateistyczny materializm być może na Zachodzie jest jeszcze bardziej wstrętnie odpychający, bardziej otwarcie diaboliczny. Pamiętajmy o tym, że niepokalane serce Maryi jest tym ratunkiem, który jest jedyny. Matka Boża objawiła się z różańcem w dłoniach, ukazując nam drogę, drogę kontemplacji tajemnic Pana Jezusa i Matki Bożej. Zachęcam Was wszystkich, byście modlili się na Różańcu Świętym, zwłaszcza dzisiaj. Można się zjednoczyć w intencjach z procesją różańcową, z procesją fatimską w parafii świętej Gertrudy Wielkiej. Biskup Karol Maguire ogłosił to i tak zapowiada, że będzie piętnaście dziesiątek w cześć tej procesji, piętnaście dziesiątek Różańca Świętego odmawianych, odśpiewywanych, czy tam, czy, czy, czy co tam Amerykanie mają w, w zwyczaju. Na pewno będą pobożnie odmawiać Różaniec Święty. I my też, ile potrafimy, ile możemy, to w tym dniu ofiarujmy Matce Bożej, by jej niepokalane serce zatriumfowało. Matka Boża zapowiadała również w Fatimie tę straszliwą apostazję czasów dzisiejszych. Jak e, można e, z przecieków się dowiedzieć, e, trzecia tajemnica fatimska, ta prawdziwa, mówi właśnie o tym, jak to fałsz, apostazja zatriumfuje na najwyższych stanowiskach kościelnych. Oczywiście tutaj jest kwestia teologicznego komentarza, ponieważ wiemy, że błąd, herezja nie mogą być głoszone przez papieży rzymskich. Więc implicite Matka Boża w Fatimie zapowiedziała to, że będziemy mieli przynajmniej formalny wakat od lat sześćdziesiątych. Przynajmniej od Pawła szóstego. Przynajmniej. To się stało na naszych oczach. Pius dwunasty miał takie objawienie w latach pięćdziesiątych. Opowiadał o tym, że przyjdzie moment, w którym lampka, wieczna lampka przed tabernakulum zgaśnie. Nie zgasła ona, by tak rzec, materialnie, bo w wielu kościołach jeszcze się pali, ale by tak rzec formalnie, to ona tam nie wiadomo po co jest. Często tak jest, że kościoły zostały e, Wyniszczone, pozbawione katolickiego kultu, bo zapanował Novus Ordo Missae. Ta nowa msza, która jest, zacytujmy arcybiskupa Lefebvre, mszą, Lut-, mszą Lutra, bo taką, taką przypomina. A propos e, linii arcybiskupa Lefebvre, we wtorek zmarł ksiądz biskup Bernard Tissier de Mallerais, jeden z trzech pozostałych w bractwie biskupów wyświęconych w czasie e, tak zwanej akcji Przetrwanie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku przez biskupa de Castro Mayera z diecezji Campos w Brazylii, arcybiskupa Lefebvre. Abstrahując od niedomagań teologicznych, które towarzyszyły uzasadnieniu tych konsekracji, to biskup Tissier de Mallerais był tym, który miał um, taką odwagę pewne rzeczy mówić otwarcie i był jakby wspominał kiedyś, kiedyś to było w Zawsze Wierni w wywiadzie, około roku dwutysięcznego, dziewięćdziesiątym dziewiątym chyba, zapowiadał, mówił o tym, że trzeba kiedyś poruszyć kwestię e, sedewakanty, że żyjemy, cytując chyba Lefebvre'a, że żyjemy w czasach, w których coraz bliżej zdarza się, będzie, jesteśmy tego momentu, w którym trzeba zastanowić się nad kwestią, czy mamy wakat na Stolicy Apostolskiej, czy nie. To było takie bardzo odważne przyznanie w czasach, kiedy w bractwie panowała taka sentencja communis powszechna, że sedewakantyzm to wszystko co najgorsze. W dwa tysiące pierwszym roku, przypominam sobie, na święceniach księdza Leszka Królikowskiego w Zaitzkofen, biskup Tissier de Mallerais otwarcie stawia pod znakiem zapytania ważność święceń kapłańskich w nowym rycie. Wzbudziło to konsternację wśród kapłanów wyświęconych w nowym rycie modernistycznym, którzy towarzyszyli tej ceremonii. Później, kilka lat później, właśnie ksiądz biskup Tissier de Mallerais w takiej prywatnej ceremonii wyświęcił sub conditione warunkowo pewnego księdza, który miał święcenia kapłańskie w nowym rycie, ale ten biskup, który wyświęcał go w nowym rycie na kapłana, był wyświęcony na biskupa w tradycyjnym katolickim rycie, a więc był biskupem ważnie wyświęconym. To znaczy władze seminarium Najświętszego Serca Pana Jezusa w Zaitzkofen, mojej alma mater, uznali, że sam ryt święceń kapłańskich jest już wątpliwy i warto jest sobie warunkowo te święcenia powtórzyć. Zresztą ten ksiądz, który przyszedł znowu z Ordo, z Nowej Ordy, jak mówią niektórzy, był przez około dwóch, dwa lata mniej więcej uzupełniał swoje wykształcenie, chodził z nami na zajęcia jak zwykły kleryk, seminarzysta. Po około dwóch latach, dwóch latach, chyba trzech nawet, ksiądz biskup Bernard Tissier de Mallerais wyświęcił go warunkowo na kapłana, by był naprawdę katolickim księdzem.
Nie wiem, co się z nim dzieje. Podobno wcale tak nie pomogą mu te święcenia kapłańskie sub conditione. Zdarza się i tak. Warto jest sobie w tym momencie przypomnieć, że żyjemy w czasach, w jakich żyjemy. Czasy są bardzo złe. Matka Boża w Fatimie zapowiadała, że takie czasy będą. I w tych czasach Opatrzność Boża nas postawiła. W tych czasach kazała nam się urodzić. I to jest bardzo dobre. Bardzo dobrze, że urodziliśmy w ty- się w tych czasach. W czasach, kiedy większość nas urodziła się w czasach P R L, kiedy aborcja była praktycznie w dowolny sposób legalna. Tym bardziej trzeba się cieszyć z tego, że się urodziliśmy, że zostaliśmy ochrzczeni, wychowani w wierze katolickiej, nawet jeżeli czasami bywa, by, bywało jak to bywało, prawda, że podawano nam truciznę soborową jako naukę katolicką, ale jakoś w rodzinach tę wiarę zachowano i dotarliśmy do tradycji katolickiej, do tej tradycji pojmowanej integralnie, bez umniejszeń, bez jakichś takich wtrętów eklezjologicznych typowych dla stanowiska lefebrystów. Cieszymy się zatem, że mamy prawdziwą mszę świętą, sakramenty święte. Dziękujmy Panu Jezusowi z całego serca za to. Dziękujmy Mu, bo niewdzięczność jest rzeczą straszną. W Ewangelii widzimy, czym jest niewdzięczność. Jak można e, mieć podarowane dziesięć tysięcy talentów i o sto groszy się kłócić? A tacy właśnie jesteśmy. Zadusilibyśmy naszego bliźniego, który nam, który nas krzywo spojrzał. Musimy być miłosierni jak Pan Jezus i tylko z Matką Bożą jest to możliwe. Ona nas na wszystkiego nauczy. Ona nas nauczy, jak być prawdziwymi chrześcijanami, katolikami. Jak też, jeśli któremuś z nas zdarzyłoby się zostać królem, to jak być prawdziwie katolickim królem, jak święty Edward Angielski. Potrzebowalibyśmy króla. Jak być prawdziwym kapłanem. To też jest bardzo ważne w dzisiejszych czasach, kiedy kapłaństwo zostało tak strasznie przyćmione, kiedy mamy dziesiątki, setki tysięcy kapłanów na całym świecie, którzy no nie wiedzą, po co są tymi księżmi po prostu. Straszne niebezpieczeństwa czyhają na wiernych, a zwłaszcza na kapłanów w dzisiejszych czasach. Niebezpieczeństwo, by pójść na ugodę z tym światem, by pójść na łatwiznę, by dać sobie spokój z ciągłą, codzienną walką. Walczymy z diabłem. O tym pisze święty Paweł w liście do Efezów. Musimy się przeobrać zatem w tarczę wiary, et cetera. To wszystko tutaj mamy.
Lorica fidei, tarcza wiary, piękne słowo lorica. Bez tarczy wiary nie obronimy się przed szatanem. Ale musimy też nie tylko się bronić, ale zadawać szatanowi cios. To jest konieczne, byśmy byli walecznym ludem. Byśmy mieli odwagę naszych przodków, którzy zwyciężyli Turka pod Chocimiem, pod Wiedniem, drugi raz pod Chocimiem, pod Parkanami, którzy zwyciężyli w tylu licznych bitwach przeciwko wrogom chrześcijaństwa, Polski. Byśmy mieli tę świętą wiarę, zachowa-, byśmy ją zachowali aż do końca, bo bez tej wiary, bez wiary katolickiej nikt nie może się zbawić. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Matka Boża objawiająca się w Fatimie,
Módl się za nami.
Święty Kalikście, Święty Piusie Piąty, Święty Edwardzie.
Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami.